Nie jesteś stąd! Nie wiesz, czym jest cierpienie! A! A! Pokażę ci je, Crane. Będziesz cierpiał razem ze mną. Tak, no chodź. Nie stawię oporu. Nie możesz się oprzeć. Tak jak zabiłeś Tahira. Zrób to!
Pierdol się, złamasie! Mam ustalać własne zasady? Oto pierwsza. Resztę swojego żałosnego życia spędzisz wyjąc się w agonii.
Nie możesz. Nie zostawiaj mnie tak! Jesteś mężczyzną.
Boże, czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz?
Zemścij się. <laughs> Jak wszystko się zmienia. W mgnieniu oka. Uwięziony w Harranie. Na pewno bym zginął. Ale teraz to ty znajdujesz się o krok od śmierci. Podczas gdy Gierę zabierze mnie do szpitala. Miej zaszczyt decydowania o własnym losie. Oddaj mi dysk, aby wciąż była jakakolwiek szansa na ocalenie Harranu. A umrzesz bezboleśnie. Staw opór, a pogrążysz miasto wraz z sobą. Nie masz czasu, liczę do pięciu. Raz, dwa!
Dobra, wygrałeś! Masz! Co powiesz na taką decyzję, dupku?
Czego chcesz?
Rais powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już tylko lekarstwo. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami.
Z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia. Potrzebujecie lekarstwa. Ono jest. Gdzieś tu, w mieście. I dopóki tak jest, nie będziecie próbować żadnych rządowych sztuczek, jasne?
Crane, do cholery, czemu obchodzi cię, co stanie się z tymi ludźmi? To nie twoje miasto. To tylko zlecenie.
Nie, już od dawna nie. Odezwę się, jak zdecyduję, co zrobić.
Crane? Słyszy mnie pan? Tu Camden.
Słyszę pana, doktorze, co się dzieje?
Ukończyłem analizę próbek tkanki. Wyniki są, nie bójmy się tego słowa, fenomenalne. Panie Crane, jeśli odzyska pan dane Zira, będziemy mieć lek w zasięgu ręki.
W porządku. Pogadamy o tym następnym razem.